Hej, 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 kochani moi, witam Was w drugim odcinku zabawy z Waszymi zdrapkami. Dzisiaj bierzemy zestaw z numerem dwa wielkiej krzyżówki i tak jak w poprzednim mamy dwie wielkie krzyżówki, pięć krzyżóweczek X X L i pięć Vegasów. Trzymajcie mocno kciuki za uczestników. Zaczniemy od Vegasa numer siedem. Izunia i Bel, trzymaj kochana kciuki, żeby jak najwięcej dolarów tutaj wpadło. Najlepiej zielonych. Jest korona, winogrono, gwiazda, karo, słońce, ananas, korona, róża, wiśnie, palma, gwiazda, kwiat, pik, garniec, pik, dzwon, karo, palma, piłka i róża. No kurza twarz nie ma. Kontrolne D, Z. Nieładnie. Numerek siódmy i za jest zero. Niedobrze, niedobrze. Zaczynamy pustakiem, nieładnie. Lotto. Weźmiemy sobie teraz krzyżóweczkę. A i właśnie, ja chyba nie nabąknęłam, że dwie krzyżóweczki są ze starej edycji. I ja oczywiście uzgodniłam to, bo jedna krzyżóweczka Natalki, jedna Ibel, obie się zgodziły. Wiecie co, pani mi sprzedała tak i dopiero jak wyszłam z punktu, to zauważyłam, że mam starą edycję, bo nigdzie, nigdzie jej nie ma, także nie weszło mi do bani, słuchajcie, żeby na to zwrócić uwagę. I dopiero jak wylazłam, zapłaciłam, to zobaczyłam, że są dwie ze starej edycji, ale dziewczyny napisały, że nie ma żadnego problemu, także jeszcze raz Wam dziękuję. Numerek dziewiąty, tak mówiłam, Ibel, Izunia. I tu mamy w pierwszej jeden wyraz, w drugiej nic, w trzeciej dwa, w bonusie Pluton. Mamy w ogóle dwie krzyżówki, które mają taki sam bonus. Jest Z. Trzymaj i za kciuki, za krzyżówkę. Bardzo Ci dziękuję za udział. Z. Ok. Kolejna literka jest to D. Czy coś nam te D da? D, D, D. O, tu O już pominięte, cała ja. D. E na pewno nie dadzą, bo jest pełno wyrazów. Jest K, no to już bonusa nie będzie. Pięknie. Pomadka to jest drugi, tak? Drugi wyraz, dokładnie. K.
Kra, to jest pierwszy wyraz. No i co, gdzie to wygrane? I ostatnia literka jest to N, tak, dalej te N jeszcze, żeby wkurzyć człowieka w bonusie. N, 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 konin, ale to jest drugi wyraz, także nic nam za to nie zapłacą. Czy co? Wychodzi, że pustak. Masakiera. Y, R, dziewiąteczka pusta. No nieładnie się zachowali. Tylko pokuszone. Mam wszystko ładnie rozpisane, zapisane. Chciałabym zapisywać same wygrane, nie pustaki. Weźmiemy sobie teraz krzyżóweczkę numer dwa. Krzyżówka numer dwa i jest to zdrapeczka Patrycji Klimy. Pati, kochana moja, trzymaj kciuki. Zielony jest brew. I to na tyle. No już dwie krzyżówki mamy wygrane, także zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Jest A, no Y to już nie będzie. Zarzut, A fajna literka, ale wiecie jak to jest. Oni dają A, ale to guzik może dać A. Dobra, teraz skupiamy się tutaj. Czy coś tu będzie? Trzymaj, kochana, kciuki mocno. Jak na razie to te A nic nam tu nie daje. Kolejna literka jest to M. Kurczę, syf tu mi się przykleja. M, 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 M. To jest drugi wyraz, no to słabo, słabo trochę. Przedostatnia literka jest to J. No to J to tu mi było bardzo potrzebne. I ostatnia jest to K. Czy K coś da? Kawa jest to drugi wyraz. Kurczę. Kasa trzeci. Perkusja czwarty. No i co? Zabraknie jednego. Masakra. No wychodzi na to, że jest pusto. Nie będę przeciągać. Sprawdźmy sobie po kontrolnych. B M. No niestety, niestety, dwójeczka pusta. Pokusili. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. Tak blisko było, no świnie, no. Wegasik numer siedemnaście. Ibel, Izunia, trzymaj kciuki, szukamy dolarów.
Im więcej, tym lepiej, powtarzam się. Jest gwiazda, bo na razie marnie, dzwon, kawa, śliwka, garniec, słońce, ananas, kawa. Kawa, jest dolar, super. Trefl, kier, tref, dali coś więcej pod tym dolarem. Palma, garniec, biedrona, kwiatek, winogrono i śliwka. Co my tu mamy? Czy coś więcej jak zwrot? No niestety, no ale dobre i tyle. Kontrolne A zgadzają się. Zapisuję siedemnaście i za dyszka. Dyszka, dyszka. Jak na razie mamy tylko dyszkę, ale lepszy ryc jak nic. Krzyżóweczka. Numerek dwadzieścia jeden. Izunia. Trzymaj kciuki. W bonusie brakuje tylko A. W ostatniej mamy drop. Także lecimy. No nie wydaje mi się, że dadzą te A, ale bądźmy dobrej myśli. U. U, U, U. Wybitnie upust nam się układa kuszą w tych krzyżówkach, że jednego tylko brakuje. Srutu, tu, tu i widzicie. Ok. J. No J, tak. Kto nie oglądał, może obejrzeć yy, moją poprzednią edycję, co robiłam, udawaną paczkę krzyżówki. Wyszła na pięknym plusie i cis. Jest to pierwszy wyraz. Kokpit drugi. No nie, a nie dadzą. Mit drugi. To chociaż tu by coś dali. Nie? Mogliby. Okej. I, i, i. Pomnik. To jest też drugi. I ostatnia literka G. No, słabo, słabo. Te G nam tu chyba nic nie zmieni, słuchajcie. Ostatnia G. Wychodzi na to, że jest pustak. Kontrolne B, Y. Niedobrze. Niedobrze. Muszę zapisać zero. No na razie słabo, słabo, ale tak to jest. Nic nie zrobimy. Weźmiemy sobie teraz tą wielką krzyżóweczkę z numerem dziewiątym i jest to krzyżóweczka Elusiad. Elusiad. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. Co my tu mamy? W różowej Noe, w zielonej nic. Także trzymaj, kochana, kciuki. Jest S. No jestem ciekawa, czy w tej paczce w ogóle wpadnie bonus. Opis, jest to drugi wyraz, także szansa jest. Trzymaj kciuki. S.
Ok, chyba tyle. M. M, M, M. Tu jest jedno M. Komary. Nienawidzę komarów. Jestem uczulona, alergikiem jestem. M. Chyba tyle. C. No, dadzą wygraną czy nie? C. Cis. To jest który pierwszy wyraz chyba, tak? Tragedia. I na koniec jest K. Czy K nam coś da? No chyba nic. Masakra. No ale tak to jest ze zdrapkami. Tu było jeszcze C. Wybitny pustak. Sprawdźmy sobie kontrolne. C B. No niestety, ale bardzo, bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział. Krzyżówa zawiodła. Nieładnie. Vegas numer jedenaście. Patty Klima. Patty, trzymaj kciuki za dolary, bo na razie nędza. Jest korona, biedronka, gwiazda, karo, palma, biedra, piłka, winogrono, garniec, kawa, garniec, karo, śliwka, wiśnia, kawa, korona, palma, róża, melon i korona. No, brzydko, brzydko. Kontrolne A, A G Z, makabra, jedenastka, Patty, zero. Nie zapowiada się na razie. Krzyżóweczka, numerek ósmy, Ibel. No to teraz ty, Izunia, trzymaj kciuki. W pierwszej nic, w drugiej Ada, w trzeciej Oslo, w bonusie Tajfun. I patrzymy. Jest Y, Y, Y. No na razie to słabizna. Ok. Kolejna jest to B. B, B, nie widzę. Kolejna literka jest to X. To przy okazji chyba powinienem tego szukać. I na koniec jest I. Oj, makabra. Izyda. To jest pierwszy wyraz.
Ostatnia krzyżówa. Druid to jest drugi wyraz. No i wychodzi na to, że kolejnego pustaka mamy do kolekcji. J, J, U. Ósemeczka pusta. Pięknie. W cudzysłowie oczywiście pięknie, bo nie pięknie. Ja tu chciała same wygrane drapać. Vegas numer dwa. Zdrapeczka Jarosława Bryndy. Bardzo Ci, Jarosław, dziękuję za udział. Pierwszy raz bierzesz udział w moim konkursie. Dziękuję i trzymam kciuki. Jest kawa, karo, dzwon, słońce, podkowa, podkowa, melon, śliwka, kawa. Już w buzi zasycha. Wiśnie, pik, gwiazda, winogrono, śliwka i dzwon. No niedobrze. Ale jeszcze zdrapeczki masz. Trzymam kciuki za ciebie. No tak to jest z tymi udawanymi paczkami. Tutaj nie ma pewniaków, tak? No nie ma pewniaków. Może być wszystko albo nic. Numerek dwadzieścia trzy, krzyżóweczka. Natko, drapiemy. Natalko, trzymam kciuki. Mamy tu dwa wyrazy. W środkowej licytacja, rola, w bonusie grzech. No, na zewnątrz koszenie. Mam nadzieję, że nie będzie to bardzo przeszkadzać. Okna nie zamknę, bo kolejny dzień upałów bym tu padła. D, D, D. D. Ok. A, jeszcze tu D. Kolejna literka jest to E. Jest w bonusie. Tak jak mówiłam, zapraszam na wszystkie kanały zdrapkowe, które biorą udział w zabawie. E, E, E. Ok, chyba tyle. B, no to już bonusa nie będzie. Tragedia z, tych, z tym ich kuszeniem. B. Bojar, ale to jest chyba pierwszy wyraz, także na grubo. I ostatnia literka jest to P. Lupa. Chyba pierwszy wyraz, także super. P, P, P. No i też pokusili, tak, a guzik dali. Wychodzi na to, że jest pustak. Y, Y B. No niedobrze, niedobrze.
Nie podoba mi się to. Ale kto tam pyta, czy mi się podoba, czy nie. Ostatni Vegas, numerek dwadzieścia jeden. Beatki, Biak, trzymaj kochana kciuki. Ostatni na dzisiaj. Jest trefl, wiśnie, cytryna, ananas, kawa, róża, winogrono, róża, cytryna, piłka, słońce, pik. No, gdzie te dolary? Gdzie te dolary? No nie ma, nie ma. Pięknie, w cudzysłowie Z, Y, numerek dwadzieścia jeden pusty. No sama wybrałam, tak? W niektórych miejscach no to mi podawali, a tak sobie sama wybrałam. I ostatnia na dzisiaj krzyżóweczka numer trzeci. Beatki. Trzymaj kochana kciuki. Jezu, muszą, muszą kosić. W pierwszej mamy dyrektor, w bonusie wulkan. Także lecimy. Jest N, jest w bonusie. Dno nam się układa, to jest drugi wyraz. No a nie dadzą, także N. Skorpion to jest pierwszy wyraz. Znowu polecam. Keno to jest pierwszy tutaj. Kolejna literka jest to C. C, C, C. Oscypek jest to drugi. No daliby coś naprawdę. Przedostatnia literka jest to Z. Z. Benzen. To jest drugi wyraz. No i co? Znowu skończymy na dwóch. Tu w ogóle nie widzę. I ostatnia litera jest to H. No, brawo. Brawo, lotto. H. No i co? Pustak. Na koniec pustak. Dzisiaj tragicznie. Y, Y, U. Trójeczka jest pusta. Bardzo mi przykro, Beatko. Masakra. Masakra dzisiaj. Podsumowanie krótkie, bo tylko jedna zdrapka pełna. Zdrapeczka Vegas ze zwrotem numer siedemnaście Izuni. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Zostawcie łapki, serducha dla wszystkich. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcineczku konkursowym. Pa, pa, pa.